Rozp***a mnie to pisanie o modelu zjawiska. Tu są napisane oczywiste oczywistości, czyli rzeczy, które każdy by założył i generalnie czytanie czegoś takiego to jest strata czasu. Ja przeczytałem i trochę mnie zdziwiło to. Zakładamy, że ruch walca i ciężarka odbywa się w układzie inercjalnym. O co tu może chodzić? Myślę, że rozsądnie jest założyć, że ten ruch odbywa się na powierzchni Ziemi. Powierzchnia Ziemi nie jest układem inercjalnym, bo punkty na powierzchni Ziemi, z wyjątkiem tych na biegunach, mają przyspieszenie. Jest to przyspieszenie dośrodkowe. Poprawkę na fakt, że układ odniesienia związany z powierzchnią Ziemi układem inercjalnym nie jest, mamy tutaj. Zamiast przyspieszenia grawitacyjnego bierzemy tak zwane przyspieszenie ziemskie. Ale żeby rozwiązać to zadanie, ja nie muszę o tym wiedzieć, nie muszę o tym myśleć. Po prostu wezmę za przyspieszenie G i będzie działać. Ten zapis tutaj pewnie niektórym dzieciom porył banie, bo zaczęły się zastanawiać i tracić czas, o co tu w ogóle chodzi. O nic nie chodzi. Do zadania. Gdy walec toczy się bez poślizgu, to w czasie jednego obrotu przebywa drogę o długości dwa pi r. No raczej, jakby inaczej. Energia kinetyczna ruchu postępowego walca jest większa od energii kinetycznej ruchu obrotowego walca względem jego osi. Skąd mam to wiedzieć? Nie wiem. trzy. Energia potencjalna opadającego ciężarka zamienia się w całości na energię kinetyczną ruchu postępowego walca i ruchu obrotowego walca. Yy, nie. Nie, bo poza tym, że walec wykonuje ruch postępowy, w sensie jedzie z miejsca na miejsce i do tego się obraca, to jeszcze ciężarek wykonuje ruch postępowy, jedzie na dół. To oznacza, że część energii potencjalnej ciężarka idzie w energię kinetyczną ciężarka właśnie, a nie całość w energię kinetyczną walca. To jest g***a prawda. To drugie na razie zostawię, może odpowiedź na to drugie stanie się oczywista po rozwiązaniu trzy dwa, a jeśli nie stanie się oczywista, to będę się zastanawiał. A tymczasem trzy dwa. Obrazek w tym zadaniu jest, uwaga, pomocniczy, bo to w tym rzucie pokazuje mi, jak ten układ wygląda, pokazuje, o co właściwie chodzi. Żeby rysować jego, nadaje się to. Tylko z kolei z tego może być dzieciom trudno rozkminić, jak to w ogóle wygląda. Coś takiego jak pomocniczy obrazek w Polsce zdarza się bardzo rzadko i myślę, że jego pojawienie się wypada uczcić minutą ciszy.
Namaluję siłę ciężkości działającą na ten ciężarek. Teraz narysuję siły, jakimi linka ciągnie ciężarek i oś walca. Siła działająca ze strony linki na ciężarek. Kopiuj wklej. Siła działająca ze strony linki na walec. Kopiuj wklej dlatego, że ja mogę powiedzieć, że ta linka tu nic nie robi, tylko przenosi oddziaływanie między tym walcem i ciężarkiem, a wiem, że siły wzajemnego oddziaływania mają tą samą wartość. Dlatego kopiuj wklej. Zapewniłem ruch postępowy ciężarka, przyspiesza w dół. Zapewniłem ruch postępowy walca, przyspiesza w prawo, ale jeszcze potrzebuję ruch obrotowy. No i ten ruch obrotowy zapewni zerowy moment siły tarcia statycznego. Rysuję ją. Przykładam do walca. To musi być widać, że jest przyłożone do walca, a nie gdzieś pomiędzy walcem i stołem. I musi być krótsza niż to zielone, żeby wypadkowa sił działających na walec w kierunku poziomym dalej była w prawo, bo on ma przyspieszać ruchem postępowym w prawo. No i to właściwie kończy rozwiązywanie zadania. Fizyka ogarnięta. Teraz wystarczy napisać, co widać na obrazku i załatwione. To trzy dwa naprawdę wygląda na maksymalnie schematyczne. Trochę mnie ta wskazówka tutaj dziwi, skorzystaj z zasady zachowania energii mechanicznej. Nie będę z niej korzystał. Myślę, że korzystanie z niej zaciemni to rozwiązanie. Jeśli bardzo Was interesuje, jak to się robi z energii, no to zajrzyjcie do klucza. Piszę, co widzę na obrazku. Ruch prostoliniowy jednostajnie przyspieszony tego ciężarka. Druga zasada dynamiki. Ma równe wypadkowa działających sił. Aha, oznaczę te siły. To sobie oznaczę Q, tą siłę N, tą też N, a tą T. T jak Natalia. Widać, że wypadkowa to będzie Q odjąć N. Nie będę się tu bawił w wyróżnianie jakiegoś tam kierunku, po prostu, po prostu zapisuję tak, żeby wyszło na plusie. To można trochę inaczej zapisać. Zamiast Q mogę wpisać M G. Nie wiem, która forma się przyda. Teraz ruch postępowy walca. Całkiem analogicznie. Przyspieszenie to samo. Walec musi mieć to samo przyspieszenie co ciężarek, bo są uwiązane na lince o stałej długości, więc odległość między nimi jest zachowana. Przyspieszenie musi być takie samo. Inaczej by odległość między nimi się zmieniała, czyli linka musiałaby albo się skrócić, albo się w cudowny sposób namnażać. A cudowne namnażanie czegokolwiek to raczej domena Jezusa, a nie linki. Tutaj będę miał N odjąć T.
Przez to samo m, jeśli dobrze przeczytałem, ciężarek o masie równej masie walca. Ok. Obie mają masę m. To też mogę zapisać inaczej, napisać, że M A to N odjąć T. I co ja mogę z tym zrobić? Na razie nic. To są dwa równania i trzy niewiadome. Nie jest znane przyspieszenie, nie jest znane N, nie jest znane T, to nie jest rozwiązywalne. Potrzebuję więcej równań. Kolejne równanie to będzie druga zasada dynamiki, ale dla ruchu obrotowego tego walca. Przyspieszenie kątowe to, jak to szło, moment siły przez moment bezwładności. Moment siły tarcia to będzie R T. R to promień, a tu piszę duże R. No dobra, będę pisał duże R. Wygląda jak reakcja, ale mniejsza z tym. I tu mam jedna druga m r kwadrat. Trochę skracam. Dwójka wpadnie do licznika. To równanie pozornie mi nic nie daje, bo owszem, dołożyłem sobie kolejne równanie, ale też dołożyłem kolejną niewiadomą. Tylko że tak naprawdę to nie, bo przyspieszenie styczne i przyspieszenie kątowe to są zależne zmienne. One są powiązane o takim czymś. I pozbędę się tego epsilona, bo nie jest ani dany, ani szukany, wcale go nie chcę. Czyli tu zamiast epsilon wpiszę a nad r. Tak zrobię. Tu poniżej zapiszę, co wynika z tego razem z tym. Przepisuję to. R się skraca. Przepiszę to w innej postaci, żeby nie było ułamka. Ułamki to wielkie zło, w kresce ułamkowej, jak wszyscy wiedzą, mieszka diabeł. Dlatego w Piśmie Świętym nie ma ułamków zwykłych. I teraz jak taki układ równań rozwiązać najszybciej? Myślę, że to równanie będzie moim takim głównym równaniem. Z tego ostatniego wyznaczę T, a z tego wyznaczę N. Wstawię tu, jakoś to będzie. To wyznaczam stąd N. N to M G odjąć M A. Wyznaczam stąd T. M A drugich. Łączę to razem. Tylko może wezmę tą postać, bo tu nie ma kreski ułamkowej. Wyjdzie mi, że M A to N, czyli M G odjąć M A i jeszcze odjąć T, czyli odjąć M A drugich. Wyrazy z M A na lewo, czyli to będzie pół, półtora M A, tak? Nie, dwa i pół M A, bo do jednego M A dołożę jeszcze jedno M A, to już dwa i jeszcze pół. dwa i pół M A, pięć drugich.
Dlaczego przepisuję tą masę, naprawdę nie wiem. Myślę, że mam dzisiaj B D S M. Ale dość tego, skrócę ją. A to będzie dwie piąte G. I gdyby nie ta wskazówka, to powiedziałbym, że to są darmowe punkty, bo ja w ten sposób rozwiązuję te zadania. Maksymalnie schematycznie, kompletnie bezmyślnie, prościej się nie da. Narysuj na obrazku wszystkie siły tak, żeby to się trzymało kupy. Potem zapisz, co widzisz na obrazku. Naprawdę zadanie było rozwiązane z chwilą narysowania tych strzałeczek, z zachowaniem właściwych relacji między nimi. Tutaj to jest formalność. No i wracamy do trzy jeden. Światowy Dzień Lasów Deszczowych. Świętujcie, korzystajcie, bo takiej puszczy amazońskiej za dwadzieścia lat może już nie być. Wystarczy żreć więcej mięsa i spalać więcej biopaliw. A to jest taka stronka, która sadzi jedno drzewo za jednego dolara. Ja tu parę posadziłem, może się pochwalę. Tutaj ostatnie jest ze stycznia, bo ja później zacząłem sadzić na innym koncie. Dlatego w opisie będą dwa referale. I jak skorzystacie z któregokolwiek z tych linków, no to pierwsze drzewo jest za darmo. A jak się posadzi trzy albo więcej, to macie darmowe losy w konkursach, które robię na Patronite. Także no, polecam. Tutaj posadziłem aż dwieście sześćdziesiąt drzew po to, żeby smoki miały co jeść. Posadziłem je tam, gdzie są smoki, czyli oczywiście na Islandii.
No i wracamy do trzy jeden. Ponieważ rozwiązywałem to nie korzystając z energii, no to to rozwiązanie nie podpowiedziało mi, co tutaj wybrać. Musiał sobie tam coś popisać. To zrobię tak. Napiszę, że jego energia kinetyczna to M V kwadrat przez dwa w ruchu postępowym, w ruchu obrotowym i omega kwadrat przez dwa. Za i wpiszę M R kwadrat drugich. Za omega wpiszę V przez R. R skrócę i dostanę M V kwadrat czwartych. No to wygląda na to, że energia ruchu postępowego jest większa niż energia ruchu obrotowego. A tu napisali, że energia kinetyczna ruchu postępowego jest większa od energii... No prawdę napisali.